Are you mister Victor?
O, mister Szakal, Buenos Los Aires, Santos, Guten Morgen.
Kutasie, ściągnij ten transparent.
O, jeszcze po polsku pan ładnie. No dobrze, już, już.
A co ty myślisz, że Polak się nie może na świecie wybić? Wy jesteście od Wiktora?
No, od Wiktora, no. Yy, od Wiktora.
Dobra, to je jedźmy.
Wiktor tam chciał z panem pogadać. Tam słyszeliśmy, że tam pan może, wie pan, rządnąć,
Tak, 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 wiem. Dobra. Zaprowadźcie mnie do niego. Macie jakieś auto?
prowadź. Niemowa trochę. Język mu ucięli. To dlatego, że pana wyzywał. No. Tutaj najwyższa jakość. Tutaj proszę wsiadać. Chciałem panu drzwi otworzyć, ale ja niezdarny jestem.
Dobra, dawać, bo czas nagli. A więc to jest ta wasza rudera, baza? Nie wiem, jak wy to tam nazywacie u siebie.
Nie, tu ciocia Moli mieszka.
Kim jest kurwa ciocia Moli?
Nie wiem, nie pytam.
Nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć. Ciocia i Moli to imię.
Ja pierdolę. Dobra. Nieważne, dajcie mi ją tutaj.
Ciociu!
Co się drzesz?
Szakal przyjechał.
A, ta osobistość ważna. Witaj, mój drogi.
Dzień dobry, Szakal jestem.
Moli jestem.
Słyszałem, że tutaj jakieś zlecenie na kogoś jest. Jakieś zadanie.
Tak, tam chłopacy mi gadali. Tutaj masz zdjęcie, jak on wygląda.
Mhm. Jak się nazywa?
Big Smoke.
Okej, duży, łatwo do trafienia. No dobra, co, mu co muszę jeszcze wiedzieć o nim?
No. Tyle to, że ostatnio przyjechał i teraz jak donosili chłopacy, no to, że jest w supermarkecie. Więc łatwy cel będziesz miał.
Jak się, jak się ten supermarket nazywa?
Wiesz. Jarek, jak on się nazywał, bo ja nie za bardzo.
Megamul chyba.
No.
Tu, tu zaraz na końcu ulicy jest taki wielki niebieski budynek.
Jasne. No dobra, yy, będę mieć jakieś auto? I...
Tak, wszystko masz przygotowane. Stoi tam pod dachem, więc na spokojnie.
A broń?
Też jest w bagażniku.
Dobra.
Taką, jaką zamawiałeś.
Dobrze. No to ja nie będę tracić czasu. Yy... Tak, tylko yy, czy... Proszę od razu już w tym momencie, bo u mnie to jest z góry, pieniądze na konto. Tak się ugadaliśmy, pięćdziesiąt tysięcy.
Na moment.
Jest, czemu oni to tak pochowali? Dobra. Stara kobieta musi przeskakiwać. Tutaj.
Dobra. To ja jadę jak najszybciej wykonać akcję i jeżeli wszystko będzie dobrze, to się nie spotkamy.
Oczywiście.
Dobrze. Do widzenia, miło było poznać.
To żegnam. Również.
Dobra. Karabin. Jest. Jedziemy. Tak strasznie bardzo. Tak pośród największych psycholów. Haps, haps, haps. A i jest. Kurwa. A jak będzie stał, to go nie trafię za chuja. Ten, co tam odpierdala. Kurwa, Big Smoke, stań jak człowiek do chuja. Pokaż buzię.
Kurwa, co tam się dzieje? Ja pierdolę. Jebana trzoda. Kurwa. O, psiko! Kurwa. Ja pierdolę. No to kurwa będzie tyle ze strzelania. Dobra. Dobra. Wypierdalam z tego miasta. <sighs> Musiałem kurwa kichnąć.